Cześć, witajcie w pierwszym odcinku nowej serii Ja Pana Zjadam. Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog.
Siemka, dzisiaj przedstawię wam historię kanałów Agnieszki Grzelak, ale zanim zaczniemy, chcę przypomnieć o subskrypcji mojego kanału, abyś nie przegapił żadnego z nadchodzących filmów. A teraz zapraszam do oglądania. Agnieszka Grzelak urodziła się szóstego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Swój kanał Beauty założyła w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku, jednak pierwszy film opublikowała dopiero dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące trzynastego. Dzięki posiadanemu doświadczeniu w dziedzinie makijażu mogła robić tutoriale oraz filmiki urodowe, które pozwoliły jej dotrzeć do większego grona odbiorców. Swój drugi kanał Agnieszka zaczęła prowadzić niecały miesiąc później. Głównym jego celem było dzielenie się z innymi swoją pasją, czyli podróżami. Pierwszy film pojawił się na nim szesnastego maja dwa tysiące trzynastego roku. Był to krótki vlog z nurkowania na Lanzarote. W późniejszym czasie zaczęła prowadzić takie serie jak Ja Pana Zjadam, Mój Pierwszy Raz Z oraz Aga Testuje. W odcinkach z tej ostatniej serii youtuberka próbuje jedzenia, którego nie można kupić w Polsce, między innymi słodyczy o różnych, czasami dziwnych smakach.
Dziwne. Poprzednio próbowałam jasnego zielonego i był miętowy, a ten jest ciemny i jest po prostu czekoladowy. To spróbuję rozgryźć tego jasnego.
Okazjonalnie na głównym kanale youtuberki pojawiały się również fanmaile oraz challenge z różnymi youtuberami, między innymi Zuzanną Borucką oraz Red Lipstick Monster. Oprócz tego na kanale Agi można znaleźć ciekawą serię filmików o Japonii, które nagrała podczas swojej wizyty w tym państwie.
Jak widzicie, jestem już przebrana, mam perukę, mam rzęsy, jestem pomalowana trochę inaczej niż zwykle, bo chcę być jak najbardziej kawaii, jak się da.
Na kanale Beauty najpopularniejszą serią youtuberki są filmy, w których Agnieszka za pomocą makijażu przemienia się w różne postacie, między innymi Momo.
Kiedy to już jest gotowe, biorę czarną farbę i zamalowuję nią całe wnętrze oka. W tym miejscu musi powstać czarna czerń, żeby nie wyróżniała się spod sztucznych oczu. Możecie do tego użyć zarówno farby, jak i kredki czy cienia. Cokolwiek będziecie mieć pod ręką, byleby było czarne.
Kanał Agnieszka Grzelak Vlog próg miliona subskrybentów przekroczył w połowie dwa tysiące osiemnastego roku, natomiast kanał Beauty w pierwszym kwartale dwa tysiące dziewiętnastego. I tym akcentem kończymy ten film. Ja życzę Tobie miłego dnia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.